Dzisiaj, proszę Państwa, porozmawiamy sobie, jak zachować się na siłowni. Dzisiaj trochę inny temat, luźniejszy, nie będziemy maglować wiecznie tych, tych nieszczęsnych związków. Na siłowni, bo bardzo wielu chłopaków zaczyna chodzić na siłownię i widzę, co się zaczyna zmieniać. Moi drodzy, jest taki sawiwar wiwr na treningach na siłowni, który trzeba przestrzegać, żeby nie być u-, u-, uważanym za głupka, po prostu za śmiesznego typa i żeby bekę z ciebie nie cisnęli. Bo pamiętajcie, że tam przychodzą ludzie, którzy mają testosteron, którzy się nie boją powiedzieć komuś w twarz, którzy się nie boją śmiać w gębę. Na początku może trochę, bo jeszcze mało, ale jak tam już parę chwil poćwiczysz, już nabierzesz tej siły, yy, ogłady i w ogóle mniej więcej wiesz, jak to jest, to są kuriozalne rzeczy, które bardzo wpływają na to, że się nie chce mieć absolutnie żadnego kontaktu z ludźmi, którzy przychodzą na siłownię pierwszy raz i robią takie babole, że się w głowie nie mieści. Panowie, jedną największą zasadniczą rzeczą to jest przywitanie się. Jeżeli wchodzi łysy wielki kark, tak? I on nie podchodzi do ciebie, nie przybija ci piątki, nie daje żółwika, tylko wchodzi i mówi ogólnie siema, pod nosem jeszcze, to nie jest tak, że on jest gburem. Że to jest chłop, który nie lubi was, że on, o jaki cham, nie. Słuchajcie, jeżeli ja ćwiczę dwadzieścia lat, tak, tak, z przerwami trzydzieści, nie, trzydzieści pięć lat, od piętnastego roku życia, z przerwami. I słuchajcie, ostatnio tak stabilnie dwanaście lat, prawie co miesiąc, non-stop sobie ćwiczę, nie? I jeżeli ja widzę chłopaka, który ma dziewiętnaście lat, a jak ja przyszedłem na siłownię na stałe już, nie, to on w piaskownicy jeszcze siedział. I ja tych chłopaków widzę przez te dwanaście lat tysiące. To wiecie, ile ja w życiu już łapek, piątek zbiłem z ludźmi? Wiecie, ile ja w życiu już stawałem i żółwików przybijałem? To nie jest tak, że ja gardzę tymi chłopakami, że ja mam ich gdzieś, tylko że jak ja wchodzę i widzę czterdzieści osób na siłowni, to ja nie będę podchodził do nikogo, piątkę zbijał. Jeżeli ty weszłeś młody na siłownię, na dzień dobry jako pierwszy, to nie musisz podchodzić do każdego, zbijać piątkę i mówisz cześć. Nawet jest to takie niefajne, ponieważ ja jestem skupiony na treningu, na siłowni, tu mam ciężar i ja muszę się rozkojarzyć, zdekoncentrować, żeby przybić jakiemuś randomowi piątkę czy żółwika. Dla mnie jest to też y, trochę, wiecie, i takich chłopów wchodzi dziesięciu i, ja, i, i rozumiecie, ile to czasu i koncentracji y, ten, bra, y, Mnie, i to nie jest chamstwo, bo ja lubię tych ludzi, ja bardziej, najbardziej szanuję wszystkich tych, którzy próbują na siłowni coś zrobić ze sobą w sporcie, jako po A W F-ie pan nauczyciel W F-u, prawda? Najbardziej mi oni imponują i są dla mnie kozacy, ale kiedy można zacząć przychodzić i piątki zbijać? Jeżeli na przykład przychodzisz rano, jest trzy osoby na krzyż. Są trzy osoby, stoją sobie i patrzą, nie? To siemka. Na początku wystarczy, naprawdę. Ja nie potrzebuję, żebyś ty przychodził, piątkę zbijał, przytulał się. To jest, na początku, jak jesteś nowy, to jest za bardzo spoufalanie się. To jest takie, wiecie, takich ludzi ja miałem tysiące. I jesteś dla mnie jednym z tysięcy. Ja nie wiem, czy ty zostaniesz na zawsze. Ja nie wiem, czy ty zostaniesz, yy, nie wiem, yy, na miesiąc, dwa czy trzy. A już jak przychodzicie w styczniu, gdzie są te jednorazówki, ja ich nazywam, nie? Przyrzekam, że od stycznia idę na siłownię, kupuję karnet, przechodzi ten karnet, bo sto pięćdziesiąt złotych czy dwieście i tak żal, nie? I oni, i oni próbują wszyscy piątki zbijać, bo oni teraz będą ćwiczyć, no to ja nieraz rezygnuję w styczniu z siłowni. Na miesiąc robię sobie wolne. Bo ja nie mogę ogarnąć, po prostu nie poćwiczę, wściekły jestem, bo to nie umieją ćwiczyć. To o tym pójdziemy dalej. Nie umie, nie umie, nie umieją ćwiczyć, okupują te wszystkie maszyny. Ja nie mam, mogę sobie gdzie zrobić, wiecie, ja znam na jedną partię mięśni dziesiątki ćwiczeń, więc jak widzę, że mi tam na ławce banda yy, jednorazówek stoi, no to ja idę gdzie indziej, ale jak to wszędzie pozajmowane, to ja autentycznie albo idę o szóstej rano, kiedy jeszcze nikogo nie ma i mam święty spokój, albo o siódmej bardzo wcześnie, bo wtedy mogę sobie powalczyć, bo popołudniami jest nieraz tragedia. To jest pierwsze, pamiętajcie. I słuchajcie, następna sprawa z tym przywitaniem się. I jak już chodzisz miesiąc, jak już chodzisz półtora i chodzisz i widzisz tych samych ludzi, tych samych, mówisz cześć im, cześć i oni też zaczynają mówić cześć, bo nieraz ci nie odpowiedzą. To nie to, że ja po prostu nie odpowiadam, tylko mogę kiwnąć głową albo w ogóle nie zwracam uwagi. Bo co jednorazówka przyszła, tak jutro jej nie będzie. Wiecie jak to jest? Przychodzi, ćwiczy, ćwiczy, kontuzja od razu, bo to nie umie ćwiczyć i znika. No to po co mi się tracić energię, żeby ćwiczyć? Ta, to nie jest chamskie. Pamiętajcie, dwadzieścia lat prawie już tak mam. Po prostu już nie ma czasu. Ale jeżeli przychodzisz miesiąc, tak? Drugi miesiąc. Ja widzę, że ty często jesteś, nie? I przychodzisz do mnie i mówisz mi cześć, to ja już mówię, znam cię, tak? Już jesteś często, codziennie cię widzę rano, widzę, że sumiennie ćwiczysz, jeszcze nic nie widać, ale próbujesz, więc siemka. I słuchajcie, najlepszy motyw jest tak, że jak nieraz wpadam i mam taki lepszy humor i coś mi tam miło słońce zagrzeje, czy, czy ta, czy z, pani z tego, z, z baru się uśmiechnie, to ja podejdę sam nieraz do takiego nowego piątkę zbijam. I to jest znak, że zostałeś zaakceptowany i możesz podchodzić i żółwika dawać.
W ten sposób, ja mówię o tych wielkich chłopach, co długo tam ćwiczą. Bo jeżeli ty sam się napraszasz, no u mnie był taki fajny chłopaczek, nie? Przychodził, ra- przychodził i do każdego piątka, piątka, piątka. I kończył trening i do każdego piątka, piątka. Mówię, słuchaj, wystarczy rano, na początku. Jak przychodzisz na początku, siema i to wystarczy. Już później nie musisz. Tak? A mówię, tak, możesz mówić każdemu ogólnie nara i wyjść. Aha, dobrze. Bo się kompletnie nie umie zachować. To jest to. I wtedy możesz sobie już, już jesteś dłużej, już jesteś ogarnięty, już wtedy możesz sobie zacząć yy, zbijać piątki. I następna sprawa, którą przechodzimy, to jest zagadywanie chłopów na siłowni. Moi drodzy, największym grzechem, grzechem, no. Jeżeli ja ćwiczę dziesięć lat, czy dwanaście, jeżeli ja bym miał poświęcić minutę na pokazanie ćwiczenia każdemu, który do mnie podchodził i mówił, czy możesz mi pokazać, tak? To ja bym nigdy nie skończył treningu. Pomyślcie sobie, jest dziesięć osób nowych i każdy przyjdzie, jak ja mam to zrobić? A co z moim treningiem? Panowie, jeżeli nie umiecie ćwiczyć, macie internet, tam jest wszystko pokazane, a jeżeli chcecie na dłużej i stwierdzicie, że to będzie to, to wynajmijcie sobie trenera personalnego, pokażcie mu, tylko pokażcie mu zestaw ćwiczeń, jaki chcecie wykonywać, niech on wam pokaże technikę. Bo jak przychodzicie do randomowego gościa, który tam siedzi, to po pierwsze nie wiesz, czy on zna dobrze tą technikę, czy ci nie skontuzuje. Po drugie nie wiesz, czy ci odburknie, żeby się odpierdolił od niego, bo on po raz setny już tak słyszy dzisiaj, tak? I nie wiesz, nie wiesz nic na temat tych chłopów. A przeważnie my przychodzimy przychodzić na tą siłownię, odwalić swoje, wyćwiczyć, nabić się tej krwi, tak? Nabić sobie mięso i wyjść lecieć do domu, bo jak robisz to dwanaście lat, to jest częścią mojego życia. Nie pa- to jest moja pasja i hobby wykonywania codziennie, więc ja wiem, jak, ile mam czasu, co do minuty, wiem, co mam dzisiaj zrobić i każda minuta dłużej na przedstawianie jakiemuś człowiekowi jednorazówce, jak to tak nazwę was, tak? Jest dla mnie stratą czasu. Albo widzę, że jak przychodzi chłopak, nie, kompletnie nie wie, co z sobą zrobić, nie ma żadnego planu. Stoi na, i ogląda. Aha, ten zrobił to, to ja będę to. Ten zrobił to, to ja będę to. Ja sobie obserwuję tych ludzi, chodzę i obserwuję, patrzę na, jak, co się dzieje na siłowni, nie? To już z zawodu mojego tak mam. I słuchajcie, i on kompletnie, i nagle podchodzi, a mógłbym zobaczyć, jak, jak się ćwiczy na to? No ja mówię, nie. A czemu? Weź sobie trenera personalnego, niech ci ułoży plan, przyjdź, wiecie, jak nieraz robię? Jak widzę, że się patrzy, bo przed tym, jak podejdzie do mnie i coś zapyta, to się patrzą na mnie, patrzą i patrzą. A ja chodzę, mordę mam taką niewyjściową, żeby nie podchodzili, nie? A oni patrzą i wiem, że zaraz podejdzie. No już czuję to po prostu czuć. To podchodzę i mówię tak, słuchaj chłopie, jak wytrzymasz tu trzy miesiące, to przyjdź, pokażę ci, jak się ćwiczy. I to wystarczy. I mam święty spokój. I oni nigdy nie wracają.
Nigdy nie wracają. Ale to wystarczy, żeby chłopak wiedział, że okej. Ale wiecie dlaczego tak mówię? Bo po trzech miesiącach już załapiesz rytm i sobie sam pogarniasz. <laughs> Ja nie muszę się wtedy męczyć. No, to jest następna sprawa. I jeżeli masz kumpli na siłowni, jeżeli przychodzisz brygadą i sobie gadacie, to pamiętajcie, że dookoła jeszcze ludzie ćwiczą. Nie drzyjcie mordy, nie śmiejcie się, nie róbcie kurde hałasu, nie róbcie jakichś... Spokojnie sobie po cichu tam coś gadacie, bo inni chcą w spokoju skupić się i zasuwać. Są te nauszniki, są słuchawki, a ja na przykład nie lubię słuchawek nosić. Ja lubię muzykę posłuchać, co na siłowni jest i popatrzeć na ludzi dookoła. I mnie nie interesuje, że cię żona zdradza, albo że ty miałeś piętnaście kochanek, nie? Albo ha, ha, hi, hi, bo słoń zrobił kupę w cyrku, a, a nie wiem, a i wszystko wina Mareczka, kurde, no. Także wiecie, o co chodzi. Jak już sobie ogarniacie, to sobie po cichu między sobą, tak, pogadajcie, postójcie. I to jest następna sprawa. Kolejną niewybaczalną dla mnie rzeczą, która kreśli każdego nowego kolesia, który przychodzi na siłownię, to jest y, multiwersum siłowniane, ja to nazywam. To jest gość, który zajmuje piętnaście maszyn, bo on ćwiczy. Ja w ogóle to z nimi nie rozmawiam, ja po prostu siadam i sobie ćwiczę. To, ale ja tu ćwiczę. Mówię, nie, ćwiczyłeś tam. Ale ja robię obiegówkę, jakby weź przestań pierdolić. No i, wiesz, i odchodzi. Bo on, wiesz, bo on nie chce czekać. On tutaj pięć, tu zrobi trzy serie, wszyscy czekają na maszyny, bo on sobie pozajmował. Jeżeli tak chcesz, kolego, o szóstej rano proszę przyjść, jest pusto, zająć sobie miejsce i jechać. Albo jak tak chcesz, kolego, to proszę sobie ćwiczyć i między, przepraszam, mogę sobie jedną serię zrobić, bo odpoczywa się długo, nie? Dwie minutki tam odpoczywasz, to w te dwie minuty spokojnie ktoś może wejść, zrobić serię, pójść dalej. Nie ma z tym problemu, ale nie... Nie, za, nie zapełniajcie tych maszyn, bo człowiek chce poćwiczyć, a nie kurde czekać i patrzeć na to, co wy tam wymyśliliście sobie. Bo ja się podciągam, a potem muszę plecy zrobić, a potem klatkę i ja muszę to wszystko mieć. Ja w ogóle z nimi nie gadam. Przeważnie, ja nie wiem, kim oni są, ale przeważnie oni są taki chudzi, tacy jakieś kurde, nie, i oni, oni, weź się, nie, weź daj spokój, kurde. Mówię, wejdziesz, jak ja będę ćwiczył. No i chłop obrażony, bo ja ten, jak tak mogłem zrobić? Bo te chłopy wielkie, które są naprawdę poogarniane, to są takie ćwiczenia, że w jednym siedzisz i jedno ćwiczysz. Rozkładasz i idziesz do następnego. I tutaj następna sprawa, którą chciałbym poruszyć, to jest to, odkładajcie złom na swoje miejsce. Bo jak wy zostawiacie na sztangach y, obciążenia, to inni myślą, że ty to tam ćwiczysz. Poza tym, co mamusia ci, nie ma mamusi, żeby ci y, podkładała na swoje miejsce obciążenie? W domu burdel zostawiasz, a na siłowni też tak będziesz ćwiczył? To jestem uczulony. O Jezu, jak ja potrafię zjebać typa. Za to. Ćwiczysz tu? Nie, no to na co ty czekasz? Mówię, posprzątaj to. To ty w domu, w chlew możesz mieć w domu, a nie tutaj. <laughs> I sprząta obrażony, już więcej nie przychodzi. Sprzątajcie ludzie po sobie rzeczy.
Yy, trzecia sprawa. Jeżeli przychodzicie na siłownię, miejcie coś do picia. Pijcie cały czas, bo, bo w czasie treningów przez skórę litry wody ci wychodzą. Naprawdę od groma tej wody y, potrafisz y, wypocić. Jak się odwodnisz, to, no, to będzie pozamiatane. To z treningów nic nie będzie, kontuzję za chwilę dostaniesz i pozamiatane. No, także mamy to. I teraz tak, kolejna sprawa, słuchajcie. Kiedyś było tak, że jak przychodzili w klapkach i w, kla- w laczkach, to się ludzie z nich śmieli i bekę. Ale są siłownie, gdzie na przykład ja do takiej chodzę, tutaj yy, mają taką poważną siłownię, yy, ta drużyna yy, tych sportowców mają swoją siłownię i oni mają sztuki walki. Jeżeli widzicie młodzież w klapkach i na boso, to nie to, że oni mają to gdzieś, tylko oni na górze chodzą sztuki walki, a to jest czysto, że można jeść z podłogi. Także spokojnie z tym, bo jak są takie komercyjne siłownie, to miejcie adidasy. Nie chodźcie w klapkach, bo to wygląda żenująco, albo w tych kroksach i w ogóle. Jedyna jest tak, że jak młodzież przychodzi z bojówek tych Rakowa ćwiczyć, trenować, to oni nie muszą chodzić w, w, w klapkach, chodzą po prostu albo na boso, bo oni zaraz mają tam treningi i ćwiczą bez obuwia. Okej, ale wy, jak nie jesteście w takim klimacie, macie mieć adidasy. Poza tym to jest dla waszego bezpieczeństwa, bo jak wam talerz spadnie na nogę, talerz to jest obciążenie, tak? Jak macie te, to trochę macie amortyzacji i nie, nie pogniecie was tak nogę. A jak macie samą skarpetkę, jak wam pizdnie takie dwadzieścia pięć kilo, to się przekonacie wtedy, o co chodzi. Jaka jest różnica. To jest następna sprawa. Moi drodzy, kolejna sprawa. Jeżeli leci z ciebie wszystkimi otworami i się pocisz jak prosie, noś ze sobą ręcznik. Albo jak już głowę tą spoconą położysz na ławeczce, jak wstajesz i widzisz, że jest plama, to ją zetrzyj. Mi kompletnie to nie przeszkadza. Ja mogę pływać w pocie kumpli, bo to dla mnie jest taka norma, że nie wiem. Ja mogę gębę nawet, przy, do, jak chłop schodzi yy, upocona cała ławeczka i, i leci pot, ja mogę nawet gębę do tego przyłożyć i na, na, na plecy sztangę do, dociągać, nie? Po skosie. Nie ma dla mnie tego znaczenia. Ale dla innych jest. Dla innych jest. I bardzo się źle czują, jeżeli ty wychodzisz i masz całą ławeczkę. Ja mam rękawiczki, więc sobie przecieram to po prostu i u mnie jest okej. Ale rzadko ja już się pocę, bo już mam tak poogarniany ten organizm, że wiem dokładnie, ile wody wypić, żeby się nie pocić. Yy, następna sprawa, moi drodzy, jeżeli chodzi o używanie tych, jeżeli chodzi o używanie rękawiczek, proponuję nosić rękawiczki, bo to po pierwsze jest tak, sztanga ci się nie wyślizgnie ze spoconych łap, tam jest ryflowana sztanga, ale ona się wyślizguje. Wyślizguje się. Poza tym rękawiczki mają te opaski na nadgarstki i możesz większe ciężary na łapie trzymać.
Poza tym fajnie to wygląda profesjonalnie, jak masz takie super rękawiczki i się dobrze trzyma chwyt. Bardzo dobrze się trzyma, nie ślizga się to wszystko. Nauczysz się. Na początku to będzie takie dziwne, ale masz przecież obcięte palce, tak? I tymi palcami kontrolujesz ścisk, a reszta trzyma, żeby ci nie wyleciało yy, z ręki. To jest kolejna sprawa. Do żenujących spraw jeszcze należy bajerowanie dziewczyn na siłowni. Moi kochani, jeżeli dziewczyna nie uśmiechnie się do ciebie, nie podejdzie i nie zagada, to ja proponuję, żebyście oszczędzali swoją energię na dyskoteki, puby i innego rodzaju yy, tego, bo tam przychodzą koleżanki, które ćwiczą, koleżanki, które s-, s-, chcą być najpiękniejsze, tam przychodzą mamuśki znudzone z mężem życiem, tam przychodzą dziewczyny po rozwalonych światach, tam nie jest, no, znam parę par na dwanaście lat, którym się udało. Jedną. <laughs> Jedną. Rozumiecie? Jedną. Na dwanaście lat. Reszta jest obraz nędzy i rozpaczy i dziewczyny tam przychodzą ćwiczyć, a znajdują sobie przyjaciół i kolegów w innych miejscach. Od razu wam to mówię, żeby nie... No chyba, że jakiś cud, ale to muszą być niewerbalne, wprost pokazane do ciebie y, takie, wiecie, meldunki kobiece, że jesteś fajny i jesteś zainteresowany, ona jest z tobą, ona przychodzi, ona chce z tobą pogadać, jak na bieżni idziesz, to ona obok ciebie staje, zagaduje cię nieraz i wtedy ty wiesz, że ona jest zainteresowana. A jeżeli baba ma słuchawki, ćwiczy tam sobie w swoim świecie, a ty przychodzisz i zaczynasz jej pieprzyć, to uważaj, bo możesz dostać na łeb od jej chłopaka, bo tam testosteronowe chłopaki są, albo po prostu ci zleje cię i cię ten. Wiesz, ja z nudów nieraz bajeruję te laski, ale ja je znam po pięć dziesięć lat, one tam chodzą. Trenerki, te dziewuchy jak rok, dwa widzisz tą samą, to już mogę sobie zagadać, to nawet fajnie jest. Ale tylko pogadać tak z dystansem i do domku. Nie szukajcie miłości na siłowni. Szukajcie gdzie indziej. Moi drodzy, ja sobie tak teraz myślę, co tutaj jeszcze wam powiedzieć, żeby było fajnie na siłowni. No chyba to. Zachowujcie się kulturalnie. Nie śmiejcie się z innych. Pamiętajcie, że zaczynacie, nawet jak jesteście z kumplami. Słuchajcie młodzi, jest jeszcze jedna sprawa. Teraz jest taka moda, że wy w pięciu, w sześciu wchodzicie, okupujecie jedno stanowisko, siedzicie na telefonach i gadacie jakieś głupoty. Jak chcecie sobie pogadać, to sobie stańcie obok gdzieś i nie przerywajcie z dziadersom ćwiczeń, bo naprawdę ciężko jest dopchać się do jakiejś maszyny, jeżeli takich pięć grupek chłopaków siedzi, piją latte, yy, oglądają sobie TikToki i zamiast ćwiczyć, to oni mają swoje swoje jakieś, <laughs> jakby to powiedzieć, kółko yy, kółka spotkań na siłowni. Ja to wnoszę o to, żeby klatki Faradaya montować na siłowni. Normalnie kratki Faradaya, żeby nie było tam dostępu komórek. W, u góry wchodzisz, wyłączasz komórkę, chowasz i idziesz na trening. A nie to, co, co się dzieje, bo to jest masakra dla mnie. To jest ciężka masakra i to mnie, dlatego wchodzę o szóstej rano, jak młodzież jest, i szykuje się do szkoły, jeszcze śpi i, i, i o jakichś, o jakichś tych zielonych migdałach sobie marzy. Chodzę rano, bo popołudniami to jest y, tragedia. Trzecia sprawa. Da, trzecia, trzydziesta. Słuchajcie, kolejną sprawą jest to, że nie dajcie się wrabiać w personalnych trenerów. Personalni trenerzy, tak jak psychoterapeuci, skupiają się na tym, a mnie za dużo tobie nie nauczyć, rozruszać cię, skupiają, ja wiem, że teraz będą wściekli chodzić, nie? Ale tak, oni skupiają się nad tym, żebyś to sobie trochę poćwiczyła, trochę się porozciągała, trochę się dobrze poczuła, zagadują cię. Oto są tacy bieda psychologowie. To są, ty opowiadasz o swoim życiu, a oni ćwiczą, pokazują ci tylko takie rzeczy, które mógłbyś spokojnie zrobić sobie sam. Więc proponuję, że oczywiście do trenerów trzeba chodzić, żeby pokazali wam technikę, jak się ćwiczy, ale proponuję pogadać sobie z jakimś ogarniętym gościem, który swoim znajomym czy z kimś takim, który coś tam ćwiczy, albo w internecie wynaleźć sobie treningi dla początkujących, wypisać dokładnie, jak chcesz ćwiczyć, wynająć trenera personalnego, żeby cię nauczył techniki. Miesiąc czasu, nauczysz się technicznie i zaczynasz ćwiczyć sam. Bo my nie chcemy być za rączkę prowadzeni. Ja mówię o tych, którzy chcą poćwiczyć dłużej niż tylko miesiąc. Bo, bo jest coś takiego, że trener będzie cię ćwiczył i pół roku i nie będzie żadnych efektów, bo wy se pogadacie, ty się mu zwierzysz, a fajna laska, a jakie ma cyc, i, a może będzie mnie chciała. Trenerka nie jest twoją przyjaciółką, to jest twój trener personalny. Ona ci mówi, jak masz żyć, jak masz ćwiczyć, jak masz wyglądać. Odwrotnie może być, że jak jakaś super laska dziesięć na dziesięć trenera personalnego uwiedzie, zdarza się, nie? Ale oni są właśnie po to, żeby was wyćwiczyć. A jak ty, no nie jesteś super idealny dziesięć na dziesięć i chciałbyś dowiedzieć się, jak ćwiczy, wy z internetu wypisz sobie plany, pełn tysiące planów jest do ćwiczeń. Niech on ci pokaże tylko technikę, czy dobrze robisz, sobie kontuzji nie narobisz. Niech ci zrobi dietę, niech ci zrobi jedzenie, dobierze ilość kalorii, żeby to miało ręce i nogi i samemu ruszasz do roboty.
Nie ma innego wyjścia, bo będziesz tylko tracił pieniądze, a oni z tego żyją. Pamiętajcie, to jest ich praca. Wysłuchać cię, uśmiechnąć się, poćwiczyć trochę, a wy w to wchodzicie i tracicie kupę kasy. Oczywiście musi, muszą być, bo my jako stare dziady już nie podchodzimy, nie pokazujemy wam, jak to się ćwiczy. Od tego są trenerzy personalni. I ja tak mówię, jak przychodzi ktoś do mnie i mówi jak? Ja mówię tak, tam masz trenera personalnego, idź i sobie z nim porozmawiaj. Aha, dobrze, dziękuję. Chyba to wszystko. I myślę, że jeżeli tak sobie ogarniecie na sam początek, zapraszam wszystkich na treningi. Być dużym to jest fajna rzecz, mieć zaokrąglone mięśnie to jest fajna rzecz. Dziewczyny lubią chłopów, kurde, którzy są wyćwiczeni. To im pokazuje, że jesteś sumienny, to im pokazuje, że jesteś fajny, to im pokazuje, że potrafisz, kurde, długo coś robić. To są same plusy. Nie przeginajcie i nie wyglądajcie jak wielki stupiętnastokilowy kark, bo będą się was bać, ale na własną wagę, dobrze ogarnięty, fajnie wyglądający, naprawdę chłopaki do roboty, bo to dla zdrowia. I dziadek ma pięćdziesiąt jeden lat za parę miesięcy i nie ma żadnych kłopotów z zdrowiem. Nic, żadnych tabletek nie biorę. No chyba, że ek... <laughs> tego też już nie, już dawno nie. Nara.